Granola z jogurtem na śniadanie? O, jak uroczo. Jeszcze może świeczka sojowa i afirmacja: jestem energią światła. Serio, dziewczyno, to nie jest śniadanie, to deser dla panienek, które wierzą, że łyżka miodu i kilka płatków owsianych zrobią z nich boginię zdrowia. Alfa kobieta nie zaczyna dnia od cukrowej bajki w szklance. Alfa zaczyna od mięsa i jaj, bo alfa nie potrzebuje słodyczy, żeby mieć moc. Potrzebuje cholesterolu, żelaza i tłuszczu, paliwa, które daje siłę, nie zjazd po dwóch godzinach. Te fit księżniczki z granolą w słoiku po marmoladzie niech dalej udają, że są syte po jogurcie. Ty masz być lwicą, nie zjesz jogurtu z chia, tylko steka z jajami. I to jest różnica między kobietą, która przeżywa dzień, a tą, która nim rządzi. Więc jutro rano odłóż słoiczek, rozgrzej patelnię i zrób śniadanie z charakterem. Mięso, jaja, masło i cisza, bo alfa je, a nie ćwierka o kaloriach. A jeśli chcesz wejść w ten poziom, dołącz do wyzwania Kobieca Siła w dziewięćdziesiąt dni i zobacz, jak smakuje życie bez granoli i bez ściemy.